Dzisiaj w Zakopanem przeprowadzimy wywiad z Zosią Korsak i Franciszkiem Borysem, którzy mają za sobą bardzo, bardzo udany sezon w klasie czterysta siedemdziesiąt. No właśnie, słuchajcie, jaka jest recepta na zdobycie złotego medalu w Mistrzostwach Europy Juniorów i srebrnego medalu w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata również juniorów? I jeszcze dodam, że to jest wasz pierwszy sezon w klasie czterysta siedemdziesiąt.
No wydaje mi się, że takim, taką rzeczą, która nam bardzo pomogła w zdobyciu tych wszystkich sukcesów, no to była zdecydowanie praca nad komunikacją, nad takim dobrym zgraniem się na łódce i wydaje mi się, że to jest coś, co bardzo dobrze zagrało nam w obydwu mistrzostwach i nad czym bardzo długo pracowaliśmy i nie była to taka łatwa droga.
Też współpraca z trenerem i komunikacja z trenerem i resztą grupy była bardzo pomocna, bo razem jako cały team też się świetnie spisaliśmy.
No właśnie, a jakbyśmy mieli wrócić wspomnieniami, znaczy to wy, jakbyście mogli wrócić wspomnieniami, szczególnie do tego pierwszego medalu Mistrzostw Europy Juniorów, co tam się działo? Jakbyście mogli nam troszeczkę opowiedzieć o tych emocjach i o tych waszych przeżyciach na koniec regat i o tym poczuciu, jak staliście na najwyższym stopniu podium z biało-czerwoną flagą.
No, było to niesamowite uczucie, bo to jednak naprawdę duże osiągnięcie. Mieliśmy to szczęście, tak dobrze nam poszły regaty, że wygraliśmy je w naszej kategorii jeszcze dzień przed, przed zakończeniem regat, bo w Medal Race byliśmy jedyną załogą w kategorii do dwudziestu jeden lat, więc tak naprawdę mieliśmy zapewnione zwycięstwo jeszcze dzień przed zakończeniem regat. No i to nam dało taki spokój na ten ostatni dzień, no ale wiadomo, radość była dopiero po tym ostatnim medal race'ie i no, no to było niesamowite uczucie, nie do opisania.
A Franek, ty spróbujesz opisać?
Ja się świetnie bawiłem, za dobra zabawa jest najważniejsza. <laughs>
Dobra zabawa jest najważniejsza, ale konkurencja nie śpi. No właśnie, jak byście ocenili z waszej perspektywy, jak to wygląda na świecie? Wy na razie jeszcze jesteście juniorami, ale już wydaje mi się, że możecie coś powiedzieć na temat konkurencji na świecie i w Europie.
No konkurencja nie śpi i konkurencja jest no, bardzo mocna. No widać to nawet po tym, że miesiąc później mieliśmy Mistrzostwa Świata i już tam był srebrny, a nie złoty medal, więc widać, że tam walka jest cały czas zacięta i to nie jest takie łatwe ten medal wywalczyć. No i, i tak samo w juniorach, no już nie mówiąc o seniorach, gdzie po prostu tam jest no, niesamowita konkurencja i no, ludzie naprawdę nie śpią.
A na polskich wodach obecnie mamy trzy bardzo dobre załogi, które pływają w czołówce juniorskiej. Jak, Franek, ty określiłbyś kadrę narodową w klasie czterysta siedemdziesiąt i może też trochę uchylił rąbka tajemnicy, jak to jest z atmosferą, bo jednak wydaje mi się, że pomimo tego, że się super na pewno przyjaźnicie, no to ta rywalizacja cały czas gdzieś tam między wami jest.
E, To prawda, cały czas razem trenujemy, więc na regatach ta rywalizacja w tych polskich regatach jest taka specyficzna, bo raczej jest taka sama atmosfera jak na treningu, przychodzimy tak naprawdę razem, wszystko robimy razem, ścigamy się razem tak jak na treningu, więc w Polsce to wygląda bardzo tak koleżeńsko, a atmosfera jest super. Moim zdaniem trafiliśmy bardzo dobrze na siebie i się tak wypełniamy, pomagamy sobie, więc ja pozdrawiam wszystkich moich kolegów z siedemdziesiątki.
A Zosiu, z twojej perspektywy, jeżeli chodzi właśnie o te trzy załogi w klasie czterysta siedemdziesiąt i o tą rywalizację, bo wydaje mi się, że jednak jesteście dość mocno na porównywalnym poziomie, wymieniacie się w tych, w tych regatach i, i na terenie Polski, i, i gdzieś tam za granicą.
No tak, zdecydowanie. To u nas nie jest tak łatwo. Przyjaźnimy się na brzegu, ale na wodzie jednak, gdy schodzimy, nie jest to takie łatwe. I ciężko też jest ścigać się z ludźmi, z którymi wie, zna się ich słabe strony i oni też znają twoje słabe strony. To nie jest takie łatwe i jednak to ciśnienie jest zupełnie inne niż, niż na regatach z ludźmi z zagranicy. E, no, no, wszyscy pływają bardzo dobrze. Jakby uważam, że cała nasza trójka naprawdę w tym roku zrobiła super robotę i no i naprawdę nie jest tak łatwo, jakby się <laughs> mogło wydawać.
W wakacje w sezonie mieliście możliwość skorzystać ze złotych rad naszych wicemistrzyń olimpijskich Agnieszki Skrzypulec i Joli Ogar. Jak wspominacie to zgrupowanie i jakie złote rady dostaliście od naszych, od naszych srebrnych medalistek?
No z Jolą generalnie treningi pompy we wrześniu to był niezły ogień <laughs> i złotą radą to było właśnie takie skupienie się na robocie, jazda, dużo prób, może się nie udać wiele razy, trzeba znaleźć swój sposób, no i po prostu jazda, no robota. <laughs>
A jakie ty dostałaś cenne rady od Agi?
No dostałam dużo takich rad technicznych e, i które no bardzo mi ułatwiły taką, w którym kierunku iść z niektórymi, z niektórymi technicznymi manewrami. E, no i też tak mentalnie bardzo mi pomogła, wiele rozmów naprowadziło mnie i też trochę uspokoiło w wielu kwestiach.
Dużo było rozmów na temat tego, czy klasa czterysta siedemdziesiąt powinna być w miksie, czy nie powinna być w miksie.
E, Franek, jakie są według Ciebie trzy zalety e, pływania z dziewczyną?
No dzisiaj z chłopakami się śmialiśmy na obiedzie, jakie są zalety pływania z dziewczyną. Na pewno jest to, że cię nie bije. <laughs> Dziewczyny też są bardziej kulturalne i no zawsze jest tak spokojnie z dziewczynami, nie ma takiego, nie wiem jak to powiedzieć, takiego ciśnięcia na siłę. Mimo tego, że jest taka praca dobrze ukierunkowana, to z dziewczynami właśnie jest tak spokojnie i fajnie.
A Zosiu, jakie są według Ciebie trzy zalety pływania w klasie na klasie czterysta siedemdziesiąt?
No z Frankiem zdecydowanie jest bardzo zabawnie na łódce, co jest, mogłoby się wydawać, że może przeszkadzać na treningu, ale są takie momenty, gdzie takie jakieś rzucenie żartem bardzo pomaga i tak trochę <laughs> rozluźnia atmosferę. No i wiadomo, że jest no mega silny i jak trzeba zapompować, to po prostu pompuje, aż już tam brakuje oddechu. I no nie wiem, no mi się bardzo, bardzo mi się podoba pływanie w miksie. Początkowo miałam inną opinię na ten temat, ale teraz zmieniłam zdanie i naprawdę uważam, że jest super.
A jeżeli chodzi o samą klasę czterysta siedemdziesiąt, jakie są zalety według Ciebie i e, no, takie dobre strony pływania na tej jednostce?
Yy, uważam, że jest to dość mocno techniczna łódka i trzeba naprawdę dużo takich, takiej techniki i też jakby z ustawieniami w łódce i takimi bieżącymi regulacjami takimi na brzegu. Yy, Trzeba naprawdę wiedzieć, co z tym wszystkim zrobić, żeby, no żeby to wszystko popłynęło tak, jakbyśmy chcieli. I no dodatkowo wydaje mi się, że jednak ten miks jest takim wyzwaniem dla wielu osób. Jest to taka zmiana, której no wcześniej była tylko na, na krze. I, I wydaje mi się, że to też jest takie mocne wyzwanie, ale no klasa jest super. Ja uwielbiam klasy dwuosobowe i, i wydaje mi się, że to jest też to jest taka fajna klasa dla właśnie takich osób jak ja, trochę mniejszych może, nie, nie jakichś bardzo wysokich, bo to jest klasa, na której na spokojnie można sobie poradzić nawet w takim, w takich gabarytach.
W przyszłym sezonie bardzo ważne regaty Mistrzostwa Europy Juniorów odbędą się podczas Gdynia Sailing Days. Czy domowy akwen ma jakieś dodatkowe plusy dla waszego żeglowania, czy jednak ta Gdynia niekoniecznie?
No ja się wychowałem w, w Gdyni, to dla mnie pływanie w Gdyni to są zdecydowanie plusy. Bardzo lubię pływać w Gdyni, wygrywałem w Gdyni i wiem, jak pływać w Gdyni, więc ja się nie boję. <laughs>
A ty, Zosiu?
No ja w Gdyni zawsze wszystko przegrywałam, więc mam nadzieję, że tutaj wygra szczęście Franka, nie mój pech tym razem. <laughs>
No to mamy tutaj troszeczkę tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze na koniec chciałam się zapytać o najbliższe wasze plany treningowe, szczególnie jak tutaj zakończymy to zgrupowanie kondycyjne w Zakopanem.
My mamy z chłopakami taki <laughs> Mamy z chłopakami taką wymyśloną swoją małą rywalizację. W czerwcu organizujemy zawody kulturystyczne. <laughs>
Franek, i to jest twój cel żeglarski na dwa tysiące dwudziesty trzeci <laughs> rok. Zawody kulturystyczne, no widzimy.
Nie no, żartuję, żartuję oczywiście. Haga, bo na razie jest przewidywane, że jedzie jedna załoga z Polski do Hagi na Mistrzostwa Świata Seniorów i bardzo byśmy chcieli się postarać, żebyśmy my tam pojechali i już jak tam pojedziemy, no to żeby jak najwięcej tam podogryzać tych seniorów i się pokazać jak najlepiej.
A do Hagi jeszcze sporo czasu. Haga planowana jest na sierpień. Jak planujecie ten najbliższe pół roku, treningowe pół roku?
No od nowego roku będziemy na Lanzarote, e, potem Majorka, może na chwilę wrócimy do Jer, e, do Polski, po czym Jer. I, i no tak naprawdę no my się skupiamy na, na po prostu zrobieniu roboty i, i na tym, co mamy do zrobienia. E, chcemy ciężko trenować i, i dawać siebie wszystko po prostu codziennie i, i mamy nadzieję, że, że to starczy i że właśnie dzięki temu i tym wszystkim zgrupowaniom i regatom przed e, Haga będzie możliwa.
No i my trzymamy kciuki, żeby Haga była możliwa, ale też trzymamy kciuki, proszę Państwa, za zawody kulturystyczne w klasie czterysta siedemdziesiąt już w czerwcu. Mam nadzieję, że podzielicie się z nami efektami w mediach społecznościowych. Także pozdrawiamy serdecznie z Zakopanego. Zofia Korsak, Franciszek Borys, klasa czterysta siedemdziesiąt.